Już?
Dotknęłam cię?
Dotknęłaś mnie?
Tada! <laughs> Cześć.
Ale pięknie wyglądasz.
<laughs> Ty też. <laughs> Fajny garnitur. Nie, żebym gdzieś go już widziała.
No, ja się trochę też widziałem, ale w całym takim nie.
Pięknie. Co masz dla mnie?
Proszę.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Naprawdę ładnie wyglądam.
O, pięknie wyglądasz.
Inaczej, nie?
No.
Masz tutaj moją liteczkę?
To nic. Jak te korale ładnie pasują. Znaczy w sensie ten <laughs> kolarę <laughs> korolu tego, no.
Korale. Bo tonierki nie wzięliście.
I co już? Dobra reakcja? <laughs>
<laughs>